Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj mam dla Was bardzo ważną informację dotyczącą sklepu Empik. Nie wiem, czy wiecie, ale w Empiku jest taka promocja. Kupując 5 saszetek, dostaje się jedną saszetkę specjalną, gdzie są w środku 3 karty. Jedna karta limitowana, jedna bazówka i jedna karta specjalna. Ja tutaj mam 10 w sumie, czyli jak możecie sobie łatwo obliczyć, kupiłem całego boksa i dostałem 10 saszetek z kartą limitowaną, bazówką i specjalną. Teraz sobie otworzymy oczywiście wszystkie te 10. Te odkładam, bo to są zwykłe, normalne, gdzie nie ma limitki w środku. I sprawdzimy, jakie karty limitowane można trafić właśnie w tych specjalnych saszetkach. Nie jest to do sprzedaży. Znaczy do sprzedaży też, bo można saszetkę kupić za 20 chyba złotych czy coś, ale wiadomo, ludzie mogą oszukiwać, więc musicie wiedzieć o tym, że kupując 5 saszetek zwykłych dostaje się taką darmowo. Nie trzeba tego kupować. I co mamy tutaj w pierwszej saszetce? Bazówka Malga Rejo. I jest, popatrzcie, ten sam klub. Zobaczymy, czy będzie też limitka. Nie, limitka jest z Borussii Dortmund. I popatrzcie, Aleksander Isak. Nie było tej limitki jeszcze nigdzie. Więc coś czuję, że te saszetki będą miały w zawartości rzadkie saszetki, rzadkie karty limitowane. I lecimy dalej. Co mamy tutaj? Mamy bazówkę Vecino i Danilo Pereira z Porto, a kartą limitowaną jest nowość Ousmane Dembele z Barcelony. Też nie widziałem jeszcze, żeby gdzieś była. W żadnym starter packu, ani w multipacku, czy w blistrze. Trzecia saszetka. Matuidi, Farman z Schalke, John Stones. Ten akurat był w niemieckim multipacku. Ta karta limitowana była. Co dalej? Farman z Schalke. I tutaj jest Busquets. Ten również był w niemieckim wydaniu, jak się nie mylę, w blisterku. Ale w Polsce nigdzie go nie widziałem indziej, tylko właśnie w tych saszetkach. Fabra i Leon Goretzka z Bayernu. A karta limitowana, popatrzcie, Quincy Promes ze Spartaka. Też bardzo rzadka karta.
Kolejna saszetka. I mamy tutaj Godin i limitka Neymara. W Niemczech był w starter packu. I Maxi Pereira z Porto. Kolejna rzadkość. Christian Pavon na limitce. Z boka zawodnik. Karta specjalna to Verratti z Paris Saint-Germain i bazówka Schwab. Trzy saszetki nam jeszcze zostały. Mamy Walker. Z Gremio mamy 285 numer i ponownie trafiam Isaka. Co mamy w przedostatniej saszetce? Jeromel z Gremio. James Rodriguez z Bayernu. Był w Niemczech. Chyba w multipaku. I Jael z Gremio. I ostatnia saszetka. Zobaczymy, co tutaj nam jeszcze wpadnie. Czy będzie jakaś inna limitka. Selikow i Alaba z Bayernu, a limitką jest, patrzcie, Sergio Aguero. Jego też nie było w Polsce z tego, co widziałem. W Niemczech chyba był w blisterku. No czyli u mnie z nowości wpada Isak, Dembele, Pavon i Promes. 4 nowe limitki. Mam nadzieję, że pomogłem Wam, że teraz wiecie, gdzie można trafić właśnie te karty limitowane. Jeżeli filmik Wam się podobał, to łapki w górę. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.